Witam, jestem MrGrzechuta, to jest kolejny odcinek z serii Wyzwania Kapitana Nemo. Dzisiaj, tak troszkę bez pomysłów, pomyślałem, że może zrobimy sobie hodowlę zwierząt, skoro już tutaj mi się zespawnowało trochę zwierzątek. Tak więc może pomyślałem, że zrobimy sobie ich hodowlę, żeby czerpać na przykład mięso z krów albo piórka z kaczek. W sumie też z kaczek mogę mięso czerpać, kaczek, kur, jak kto woli. Niby to ma wygląd kaczek, ale zachowuje się jak kura. Nie wiem, są spory w tej sprawie, ale trudno. Pomyślałem, że może tutaj zrobimy sobie hodowlę. Już przygotowałem troszkę miejsce, tutaj mi się trawa będzie przenosiła. I tak, tu będzie farma krów, tu będzie farma kaczek. Tam jeszcze będą inne farmy, jeżeli mi się spawnują inne zwierzątka. Nie chciałem tych zwierząt zostawiać tak na wolności, powiedzmy, bo je przeniosę tam, a tu będą mi się kolejne spawnowały, mam nadzieję. No i okej, jeszcze może wam pokażę jedną zmianę, którą... albo dwie. Tutaj zrobiłem takie mini jeziorko, rzeczkę powiedzmy. Miałem wyzwanie, żeby zrobić jeziorko. Nie wiem, czy to można nazwać jeziorkiem, ale no, powiedzmy, że to jest takie naciągane jeziorko. Jeżeli może wy mi tego nie uznacie, napiszcie w komentarzach, że czy uznacie to jako rzeczkę, czy nie. Bo jeżeli nie, to zrobię taką prawdziwą, takie prawdziwe jeziorko, nie rzeczkę, bo rzeczkę to jest rzeczka. A w wyzwaniu mam do zrobienia... Kaczka, skąd się tu wzięłaś? Wracaj tam. W wyzwaniu mam do zrobienia jeziorko. Okej, to może usuniemy. <laughs> Jeżeli oglądaliście OMGWTF, to wiecie pewnie, skąd się te tabliczki wzięły. Dobra. Co ja miałem wziąć? Zboże, żeby tę głupią kurę zaprowadzić do mojej mini zagrody. O Boże, co? Krowa po drabinie wchodzi. Co to ma być? Krowa, no chodź tu. Krowa. Tak, dobrze. Tak, napiszcie w komentarzach, czy uznacie mi to jako jeziorko. I pokażę wam jeszcze jedną rzecz, którą zmieniłem. Ale zanim zbierzemy sobie tutaj arbuzy. Czemu nie? Arbuzy i dynie. Dynie, tak. O, chyba deszcz zaczął padać, no to trudno, bo chciałem wam na dworze pokazać tą rzecz. Aha, i tutaj przy okazji mi troszkę trzciny urosło. I nawet teraz, jeżeli tutaj tą wodę z góry usunąłem i zrobiłem sobie taką platformę, to teraz jakby więcej słońca dociera do tej trzciny i ona szybciej rośnie niż wcześniej. Ale okej, jest taki szczegół.
Dobra, jak widzicie, tutaj coś się zaczyna dziać. Mamy tu jakąś dziwną platformę, ciekawe co to jest. Jeżeli oglądaliście moją serię ze Skyblocka, to możecie kojarzyć tą budowlę. Jest to po prostu mob grinder, niedokończony jeszcze, ale w części zrobiony. Widzicie, mamy tu już taką podstawową platformę mniej więcej ukończoną, powiedzmy. Czekajcie, mi się przyda troszkę wody. Okej. To jest taka podstawowa wersja, powiedzmy, jeszcze nie jest w żadnym stopniu ukończona. Trzeba będzie tutaj tą platformę jeszcze dokończyć, zabudować dach. Zdecydowałem się na zbudowanie tego ze szkła, ponieważ wszystko, co buduję na tej mapie, jest częściowo chociaż zrobione ze szkła, tak więc postanowiłem, że mob grinder też będzie chociaż częściowo, no w większości zbudowany ze szkła, powiedzmy. O, tam już nam się jakieś tereny generują. Nie, kurde, nie ten przycisk. <laughs> Zamiast shifta control wciskałem. Okej, ale nie możemy do terenów wychodzić. Ktoś mi wpisał w komentarzach, że nie mogę wychodzić na powierzchnię. Owszem, mogę wychodzić na powierzchnię, ale nie mogę wybierać się do lądu, czyli nie mogę gdzieś tam podróżować, tam, ani tam. No chyba że jak zginąłem, to mnie gdzieś przenosiło na suchy ląd, to wtedy no nie miałem innego wyjścia, nie miałem wyboru, samo mnie tam przenosiło. Ale tak po prostu łódką sobie nie mogę dopłynąć do lądu, mimo że tam wszystko widzę. To trudno, muszę się tutaj rozbudowywać. Ale na powierzchni jak najbardziej mogę być. Okej. Dobra, wróćmy do tych hodowli, bo się za bardzo rozgadałem. Jeszcze dynia mi urosła. Chcę, żeby długi ten odcinek był. Myślę, że w przyszłym odcinku nazbieram troszkę piasku i dokończymy tego mob grindera. Chociaż spróbujemy. I planuję, żeby rura, którą będą spadały mob grindery, będzie gdzieś za tą ścianą. Myślę, że gdzieś parę kratek za tą ścianą wypadnie akurat dół tej dziury. I fajnie, bo akurat planowałem, żeby tu była hodowla, tutaj kolejne przejście akurat do zbioru lota z mobków. Okej, tutaj możemy sobie jeszcze zrobić podłogę. Podłogę oczywiście z ziemi, żeby nam trawą zarosło i żeby zwierzątka miały jakąś taką milszą atmosferę i miększą ziemię, żeby nie mieszkały na kamieniu. Te ściany na razie zostaną takie brzydkie z kamienia, ale w przyszłości myślę, że je zastąpię kamienną cegłą, tak samo jak jest w tamtym pokoju. I myślę, że też oświetlenie z dyń zrobię. Mam troszkę dyń w skrzyniach, więc to nie będzie żaden problem dla mnie. Więc okej. Dobra, zaraz sobie jeszcze płotki zrobimy, ładnie to ogrodzimy. Zaprowadzimy zwierzątka do zagrody i będzie farma jak znalazł. Okej.
Ziemi mam dużo, nie ma co się przejmować. Nawet jeżeli mi zabraknie, to mam w skrzyniach pełno, jeszcze tu mam. Okej. Tu na razie niech sobie będzie, tak, z kamienia. To oczywiście też się poprawi w najbliższym czasie. W sumie chociaż teraz mogę to poprawić, bo chcę to wszystko z dirta zrobić, całą ziemię, więc nie ma żadnego problemu. Mam kilof przy sobie, mogę przekopać te parę klocków kamienia. Postawimy zaraz pochodnie, żeby się szybciej trawa rozrastała. No i okej, idziemy teraz zrobić płotki jakieś. Mam troszkę drewna w skrzyniach, więc to też nie będzie żaden problem dla mnie. Przy okazji mi drzewko urosło, zetniemy je ładnie, dlaczego nie? Pochodnie rozbiłem. <laughs> Wiem, że to dziwnie mówię, ale okej. Jest późna pora, prawie czwarta godzina, nie czepiajcie się, ferie mam. <laughs> Tak, teraz całymi nocami siedzę przed komputerem i wstaję o 15. <laughs> Okej. Zbierzmy jedną sadzonkę. Zawsze tak robię, że zbieram drewno, niszczę liście, zbieram jedną sadzonkę i sadzę ją od nowa, potem sobie idę. O, mam nawet dwie sadzonki, nie z tej drugiej, ale no, jak już ją dostałem, to zaniosłem do skrzyni, nie będę jej wyrzucał, bo nie lubię patrzeć, jak się marnują rzeczy na ziemi. Dobra, co ja miałem zrobić? Tak, płotki miałem zrobić, płotki. O, nawet troszkę drewna tutaj mam. Deski też. Może nam starczą te deski, bo za dużo tych płotków nie potrzebuję. A nie ma jakichś płotków tutaj? Chyba nie, tak mi się wydaje. Mam dużo wyrobów z drewna, ale płotków raczej nie mam. 32. Myślę, że mogą mi wystarczyć. To drewno, nie siekierę, drewno odłożymy. I idziemy na dół sobie zrobić farmę, hodowlę. Jak to woli. Okej. Tutaj tak a propos, tak przecieka strasznie ten dach, bo na górze było dużo piasku, a ja przetapiałem tego piasku w cholerę na tego mob grindera. Więc dużo wydobywałem i przez to tutaj nad tymi klockami był po prostu piasek, ja ten piasek wydobyłem i teraz woda jest tuż nad tą ziemią, dlatego przesiąka przez tą ziemię, no. Wreszcie jakoś udało mi się to wytłumaczyć. Dobra, myślę, że tak będzie to wyglądało. Tutaj zaraz sobie właśnie furtek nie zrobiłem. Będę musiał skoczyć jeszcze po furtki. Tam pochodnie weźmiemy. Pod słupkami może trawa też chyba rosnąć, więc mam nadzieję, że tam się przeniesie. Jeżeli nie, to najwyżej się usunie słupki. Nie będzie problemu z tym. Tutaj jeszcze zrobimy sobie pozostałe słupki.
Bo jeszcze tutaj dalej będą inne farmy, więc od razu odgrodzę to, żeby nie było później, żeby łatwiej mi później było zbudować tamte farmy. Okej, wyjdźmy. Strasznie ciemno tam, na razie tutaj postawię pochodnie. Jak zrobię drzwiczki, to zrobię tam gdzieś indziej. Tą pochodnię postawię. Okej. W sumie to te pochodnie i tak usunę prędzej czy później, bo jak mówiłem, postawię dynię na ścianach, tak samo jak jest w tamtym pokoju. Bo jakoś tak mi przypasowały dynie na tej mapie, że wszystko oświetlam teraz dyniami, prawie pochodni nie używam. No od czasu do czasu tak estetycznie, ale głównie używam świecących dyń. Jakoś tak przypasowało mi to na tej mapie. <clears throat> Okej. Przekopiemy jeszcze tą ścianę i myślę, że... Nie, jeszcze skoczymy po furtki i zaczniemy później przyprowadzać zwierzęta do zagród. Ach, akurat mi kilof poszedł. No nie mówcie, że nie mam już żadnego. Ale spoko, tutaj mam crafting table. Specjalnie go tu postawiłem. Wiedziałem, że się kiedyś przyda. Zbierzmy te jajka jeszcze. Wiedziałem, że mi się kiedyś przyda. Nie muszę na górę lecieć. Co ja chciałem? Dwa kilofy może zróbmy. Okej, tego tu przełóżmy. Tutaj widzę, że mam jakieś kamienne cegły. Nie wiem, skąd naprawdę je mam. A postawmy je od razu tutaj. Skoro już mam, to czemu nie? A tej pochodni już tutaj nie będę stawiał, bo nie ma po co. Skoro tutaj te dynie oświetlają, jeszcze tam mam pochodnie. Okej, tutaj kaczka już się pcha do tej zagrody. Widać, że chętna jest już do zamknięcia. Okej. Aha, jeszcze pod tymi słupkami, co tutaj stawiam, muszę postawić dirta, żeby mi to trawą zarosło i żeby ładnie wyglądało. No kaczka, idź sobie. Idź sobie, bo cię zabiję. Mam jeszcze parę innych kaczek, więc cię nie potrzebuję. No. Co ty robisz, kaczka? Kaczki są serio jakieś ułomne. Się kręci w kółko, jak nie wiadomo co. Kółko graniaste, tak, fajnie. Dobra. Aż mnie ręka teraz zaswędziała. <laughs> Nie wiem czemu. Dobra. Zniszczmy jeszcze tu. Bo potrzebuję tutaj miejsca, żeby postawić dirta. Okej, wiem, że na razie jest mało estetycznie przez te ściany, ale no, do następnego odcinka się to zmieni. Bo jak już mówiłem, planuję zrobić ściany z kamiennych cegieł i z dyń, które będą służyły za oświetlenie. Dobra, idziemy na górę po furtki. Chyba mamy jedną furtkę w skrzyni, a jeżeli nie mam, to zrobię sobie dwie.
Gdzieś tutaj chyba widziałem furtkę. A może w tamtej skrzyni mam furtki? Zobaczymy. Bo tutaj też trzymam takie, powiedzmy, cenniejsze rzeczy. No może nie cenniejsze, ale parę rzeczy, których potrzebuję, trzymam. Po co mi tutaj te dynie świecące, skoro mam w tamtej skrzyni? Po co ja tu przyszedłem po furtkę? Nie mam furtki. Mam tu drewienko, oczywiście drewienko mam też w tamtej skrzyni. Jakieś pierdoły. Patyczki tutaj mam, które mi są tam potrzebne. Aha, mieliśmy zrobić farmę Netherwart. Ja o tym zapomniałem całkiem, no trudno. To zrobimy ją jutro, jeżeli nie zapomnę. A no, z Mob Grinderem pomyślimy. W każdym razie muszę jeszcze dużo piasku zebrać, żeby go ukończyć. Więc nie wiem, czy do następnego odcinka zdążę i czy mi się będzie w ogóle chciało. Ale w każdym razie albo jutro zrobimy tą farmę Netherwart, albo jutro dokończymy tego Mob Grindera. Zobaczymy, pomyślimy. Okej. Po co ja tu znowu przyszedłem? Zapominam ciągle. Furtki, tak, furtki. Okej. Furtki dwie. Okej. Mamy dwie furteczki, idziemy je postawić. Za chwilę zaprowadzimy zwierzęta z zagród. I myślę, że odcinek za udany, powiedzmy, będzie. Gdzie to postawić? Tutaj będzie bliżej do wejścia. Krowa, cicho tam. Nie mucz mi. Co ja zrobiłem? Zniszczyłem słupek i postawiłem słupek. Okej. Krowa, chodź. Krowa. Kaczki. Nie, dobra, nie. Krowa, chodź. Wyjdź, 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 wyjdź. Ach, Jezu. O nie, krowa, zostań. Kaczka. Chodź, kaczka, chodź. No chodź. No wyjdź stąd. Dobrze. Tu krowa. O, tak ją zamkniemy, zaraz tam przeprowadzimy. I teraz wszystkie kaczki weźmiemy tu do zagrody. Chodźcie, chodźcie. Zapraszam, panowie i panie. Panie przodem, oczywiście. Ta kaczka tutaj się zablokowała. Albo nie chce wejść po prostu. Gdzie mi tu wyłazisz? No kurde. Chodźcie mi tu. Wredne jedne. Come on. A tych jajek one znoszą strasznie dużo. Tak, tak, panie przodem. To też. Okej. Tam pochodnie usuwamy, stawiamy na ścianie. Będzie ładnie. Może wam jeszcze tu postawię. Sobie wyjdę.
A w sumie tutaj może jeszcze zostać, bo ciut ciemno jest. Ty krowa, chodź tu. Chodź. No, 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 chodź. Okej, tutaj stawiamy. Wychodzimy i niszczymy ten słupek. Oczywiście tutaj te słupki i tak będę musiał postawić, ale pierw wolę tutaj całą podłogę dirtem wypełnić. I tak na razie jeszcze tyle zwierząt nie mam, żebym mógł zagospodarować jakoś to miejsce. Znaczy, zrobię sobie tutaj zagrody, ale zwierząt jak na razie nie przyprowadzę, bo nie mam jakich zwierząt tam przyprowadzić. Tu będę sobie krówki rozmnażał, tu będę kaczki, tu powiedzmy będą świnie, jak mi się pojawią. Wiem, że kiedyś miałem jedną świnię, ale ona mi jakoś zniknęła. Bo zwierzęta teraz znikają, pojawiają się, chyba że zaczniemy je rozmnażać, to wtedy chyba są jakby przypisane już do nas i wtedy nie znikają. Ale ja miałem jedną świnię i nie miałem jak jej rozmnożyć, więc nie udało się, zniknęła, trudno. Czekam też również na owce. Kiedyś mi się zespawnowała chyba jedna owca tam na dole, ale wilk ją zabił, bo tylko kostka wełny z niej została. No ale trudno. Myślę, że to tyle by było w tym odcinku. W następnym, tak jak mówiłem, albo zrobimy farmę Netherwart, albo dokończymy Mob Grindera. Zobaczymy, co zdążę zrobić, bo nie wiem, czy mi się uda ten Mob Grinder dokończyć, ale jeżeli będziemy robić farmę Netherwart, to na pewno mniej przygotowania mi to zajmie. Więc okej, to by było na tyle w tym odcinku. Ja sobie jeszcze tam dokończę tą hodowlę. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się, no i cześć!